Hejo kochani, witam was bardzo serdecznie w ciekawym, myślę, że zarówno dla mnie, jak i dla was odcinku z loru rodziny Aishi. Dowiemy się, kim są senpajowie dla rodziny Aishi, jakie znaczenia, jakie imiona mają rodzina Aishi, jakie mają pomiędzy sobą relacje. Dowiemy się dzisiaj wszystkiego. Mam nadzieję, że wszystko uda mi się zmieścić w tym filmiku. Jeśli chcecie się dowiedzieć, kim jest rodzina Aishi, co robią, co sprawia, że takie są, dowiedzieć się o klątwie, która poruszyła właśnie tą rodzinę, dlaczego tak się właśnie dzieje, a nie inaczej, dlaczego wszystkie są tak naprawdę yandere, to zapraszam do oglądania dalszej części tego filmiku. Jeśli wam się on spodoba, możecie zostawić łapeczkę w górę, podbić ten film, będę za to bardzo, bardzo wdzięczna, zostawić komentarz oraz zapraszam was na mojego Discorda, który jest oczywiście podany w opisie. A teraz zaczynamy już od razu omawiać bardzo interesujący temat. Zaczniemy może od nazwy Aishi, czyli miłość i śmierć w jednym słowie. Nazwa Aishi to gra słów z japońskiego. Składa się ona z dwóch znaków. Pierwszy znak, czyli Ai, oznacza miłość, a Shi oznacza śmierć. Czyli ich nazwisko tak naprawdę dosłownie oznacza miłość do śmierci, miłość, która zabija. Można interpretować to na różny sposób. Przejdziemy może teraz do znaczenia imion Ayano, Ryoba, Dozuki oraz Kataba. Większość kobiet z rodu Aishi ma imiona związane z ostrzałkami, piłami i narzędziami tnącymi. Wyjątkiem jednak jest nasza protagonistka Ayano. Imię Ayano jest wyjątkiem, ponieważ nie pochodzi ono od ostrzy. Jej ojciec nadał jej imię od słowa Aya, który oznacza kolor. Zrobił to z nadzieją, że jego córka nie odziedziczy tej właśnie mrocznej natury rodziny Aishi, więc ojciec Ayano bardzo chce się wyzbyć tej klątwy. On wie, o co chodzi, dlatego jakby tym imieniem chciał <laughs> uratować naszą Ayano. Niestety z gry wiemy, że się raczej to nie udało. Ayano oznacza kolor plus posłuszeństwo, dziecko. Symbolizuje to to, że miała być inna, ale klątwa tak czy inaczej ją niestety dopadła. Przejdziemy teraz do mamy Ayano, czyli Ryoba. Jej imię oznacza podwójne ostrze, obusieczna klinga. Niezwykle to pasuje, bo Ryoba jest jednocześnie kochającą, jak i zabójczo niebezpieczną personą. Dlatego dosłownie można powiedzieć, że jest ona obosieczna. Z gry oraz cutscenek zaprezentowanych na kanale Yanderedeva możemy dostrzec, że Ryoba jest nawet uroczą postacią. Jest ona kochająca, jest ona opiekuńcza. Jednak tak jak wiemy, w tej rodzinie nic nie jest takie, na jakie wygląda. Jest ona też osobą bardzo mroczną, bardzo... Jest to osoba, która pod płaszczykiem właśnie takiej uroczej osoby, pięknej kobiety, skrywa bardzo wiele sekretów. Skrywa też tą właśnie mroczną stronę yandere, co jest bardzo ciekawe i chyba na ten moment Ryoba jest moją ulubioną yandere z rodziny Aishi. Następnym imieniem będzie Dozuki.
Dozuki. Jest to rodzaj cienkiej japońskiej piły do precyzyjnego cięcia. W lorze Dozuki Aishi słynęła z perfekcyjnej dokładności w eliminowaniu rywalek, stąd też to imię idealnie do niej pasuje. Kataba. Kataba oznacza jednostronne ostrze. Była ona jedną z najbardziej brutalnych Aishi, działała prosto oraz bez subtelności. Kugi, Hiki, Sameba, Anahiki. Każde imię to kolejny typ narzędzia do cięcia lub piłowania. Jest to, można powiedzieć, że symbol, że każda kobieta tej rodziny jest stworzycielką, ale również nie zawahają się kogoś pozbawić życia. Do kobiet, które przed chwilą przytoczyłam, możliwe, że powrócimy w późniejszej części tego odcinka, ale teraz chciałabym się skupić na chorobie Aishi, czyli klątwa, która rodzi yandere. Członkinie rodziny Aishi rodzą się emocjonalnie puste. Jedyne co czują to brak radości, brak smutku, brak empatii i brak sensu życia. To się nazywa Aishi Condition. Jedyną szansę na jakby przełamanie tej klątwy, na wybudzenie się z tego stanu, to znalezienie jedynej osoby na świecie, która wywoła senpai effect. Co to wszystko w takim razie oznacza? Aishi może zakochać się tylko raz w życiu. Ta osoba zawsze musi być starsza, nawet o sekundę. Opowiem wam teraz, o co mniej więcej może chodzić z tym, że no jak to, senpai o jedną sekundę musi być starszy? Jakby nie rozumiem. No to już wam tłumaczę. Prawdopodobnie tutaj chodzi o legendzie o czerwonej nici przeznaczenia. Jest to japońska mitologia. Mówi o tym, że ludzie, którzy są sobie pisani, na przykład jako ukochani, bratnie dusze, są od narodzin połączeni niewidzialną czerwoną nicią. Nić może się splątać, naciągać, ale nigdy nie pęknie. Prędzej czy później te osoby i tak się spotkają. Najczęściej mówi się, że nić jest związana w małym palcu albo kostce, symbolizuje los, miłość i nieuniknione przeznaczenie. Właśnie dlatego wydaje mi się, że senpai musi być starszy nawet o sekundę, bo on od dnia narodzin jest powiązany z właśnie jedną z yandere z rodziny Aishi. Mam nadzieję, że jasno wytłumaczyłam. Jedna osoba na milion spełnia warunki bycia takim senpajem. Po spotkaniu senpaja Aishi zaczyna czuć emocje pierwszy raz w życiu, przez co prawdopodobnie się uzależnia i dlatego mamy taką desperacką chęć pozbycia się swoich rywalek. Obsesja jest tak silna, że Aishi dosłownie traci nad sobą kontrolę. Dla rodziny Aishi taki senpai, którego spotykają w życiu, to krótko mówiąc lekarstwo, tlen oraz powód, żeby w ogóle żyć. Nie jest to taki zwykły, romantyczny crush, jak możemy miewać w szkole czy w kawiarni, zobaczycie fajnego chłopaka i wiecie, uderza was to po prostu. Tylko jest to już taka biologiczna potrzeba przetrwania. Jakby one nie mogą bez nich żyć. I to jest bardzo kluczowe w tym wszystkim, dlaczego one są tak szalone. Bo po prostu są zdesperowane żeby móc dalej dobrze funkcjonować. Wiecie, można też się na tym zastanowić, że całe życie nie miały one emocji. Czuły się smutne, takie puste po prostu, bez niczego, bez sensu życia. I nagle te uczucia się zradzają, kiedy widzą tą osobę, no to w sumie nie jest to aż tak dziwne, że one się uzależniają od tego, bo nagle ich trafił sens życia. Mam nadzieję, że rozumiemy, o co chodzi. Co się jednak stanie, gdy senpai umrze? Wtedy rozpoczyna się tak zwane piekło. Jeśli senpai umrze, zanim Aishi pokona większość efektów choroby, ona zaczyna tracić zdrowe myślenie, czuje, że znowu umiera od środka, najczęściej nie wytrzymuje tej presji i po prostu popełnia słowo na S, lub wpada w znany nam dobrze z gry Snap Mode, czyli morderczy szał. To wszystko sprawia, że Aishi zrobią absolutnie wszystko, żeby zabezpieczyć swojego senpaja. To jest tak, jakbyście zamknęli swoje szczęście w słoiku i musieli je właśnie bronić, bo jeśli chociaż będzie ryska na tym szczęściu, no to właśnie wszystko pryska i wszystko staje się do dupy. Ciekawym elementem też są tortury, czyli najciemniejsza tradycja tego rodu. Już w XIX wieku Aishi opracowały taką metodę psychicznego łamania senpajów. Bez dotykania, bez fizycznej przemocy. To forma skrajnej manipulacji, która, uwaga, wpędza ofiarę w stany halucynacji bólu, daje fałszywą nadzieję, odbiera ją, powtarza cykl, aż osoba przestaje walczyć. Efektem jest pusty, posłuszny senpai, który nie ma już własnej woli. Mówię to, bo niektórzy mogą się zastanawiać, dlaczego ci senpajowie jakby dalej funkcjonują z tymi kobietami Aishi. I tutaj właśnie macie tą odpowiedź. Są to tortury. Ale nie wszystkie Aishi to robią. Jak dobrze wiemy z fabuły, Ryoba tego nie zrobiła. Możecie teraz powiedzieć: Tomasiu, Tomasiu, ale jak to Ryoba nie torturowała ojca Ayano? No przecież w fabule jest, że ona go porwała. Tak, porwała go, ale go nie torturowała. To jest bardzo ciekawa sprawa z ojcem Ayano, bo tak jak mówiłam wcześniej, on wie o tym wszystkim. On jakby się zgodził na układ z Ryobą, więc ona nie musiała go torturować. On po prostu przyjął to do siebie. Ich tortury tak naprawdę polegały na rozmowie. Możemy się o tym więcej dowiedzieć z kaset, które są porozwalane po całej szkole w grze, ale nie o tym teraz jest ten odcinek, dlatego przejdziemy dalej. Prababcia Ayano prawdopodobnie to zrobiła, lecz z Dozuki mamy tutaj ciekawszy aspekt, bo mamy dosłownie namacalny dowód w samej grze, że torturowała naprawdę bardzo mocno swojego senpaja. Widzimy to po jego stanie, on nawet nic nie mówi nam.
Ledwo wypowiada jakiekolwiek słowa, dlatego Dozuki tutaj była najbardziej skrzywioną psychicznie z rodziny Aishi i wydaje mi się, że ona jako jedna z niewielu żadnych emocji miłosnych nie darzyła senpaja. Było to tylko i wyłącznie, on był tylko i wyłącznie dla niej tym lekiem na te emocje, o czym mówiłam wcześniej. Ayano? Nie wiadomo, bo to wszystko zależy oczywiście od decyzji gracza, jak to pokieruje. Jeśli chodzi o relacje rodzinne, są one zimne, lecz dla nich możliwe, że praktyczne. Aishi nie są ze sobą zbyt blisko. Jeśli któraś kiedykolwiek odnajdzie swojego senpaja, natychmiast odcina się ona od rodziny, no bo wtedy wiadomo, że senpai jest najważniejszy. Gdy się spotykają, rozmawiają o zabójstwach, ukrywaniu ciał, unikaniu policji, radach, jak poradzić sobie z robieniem z siebie potwora. Spotykają się one tak naprawdę raz do roku, na zjeździe w Tokio. Tutaj jeśli chodzi o senpajów, czyli mężczyzn właśnie rodziny Aishi, są tak zwaną legendą. Tworzą oni akurat coś w rodzaju klubu wsparcia. Wymieniają się oni między sobą radami, jak żyć z seryjną morderczynią, która cię kocha. Jeśli senpai jest dominujący, może powstrzymać Aishi przed zabijaniem. Jeśli jest uległy, nie ma na nią żadnego wpływu. Lubię się odnosić tutaj właśnie do rodziny Ryoby oraz jej partnera, czyli rodziców naszej Ayano, bo oni mają chyba najbardziej rozbudowaną do tej pory fabułę, najwięcej ciekawych elementów tam występuje, więc tutaj chciałabym porównać, że ojciec Ayano prawdopodobnie jest tym senpajem dominującym, który może powstrzymać Ryobę przed zabijaniem. Wydaje mi się, że on właśnie dominuje tutaj, właśnie sam fakt, że on wybrał imię dla Ayano, żeby właśnie pozbyć się tej klątwy. Często też możemy zauważyć, że próbuje on zawsze tą Ryobę trochę naprostować, że nie powinna na przykład Ayano mówić o pewnych rzeczach, na przykład jak czyścić broń i tak dalej. Więc wydaje mi się, że on jest akurat tym ciekawszym senpajem, który jest dominujący. Kim są rywalki dla naszych Aishi? Aishi nie dbają o to, kim są nasze rywalki. Nie obchodzi ich, czy rywalka jest miła, dobra, czy lubi koty, czy może też jest najgorszym człowiekiem, jaki chodzi po tej ziemi. Rywale równa się przeszkody, równa się eliminacja. Tutaj jest to krótki punkt, bo ciężko tu mi coś więcej powiedzieć. Po prostu dla nich, dla Aishi, rywalka to jest dosłownie coś, co stoi wam na przejściu, dlatego musicie to na przykład odsunąć. Nie wiem, takie porównanie sobie znalazłam, okej? Tutaj wróćmy może do Ayano, czyli naszej głównej protagonistki w grze.
Ayano jest najbardziej pusta emocjonalnie, najbardziej podatna na zmianę, najbardziej nieprzewidywalna, jest jedną z najmłodszych w rodzie. Jej historia dopiero się zaczyna, ale już wiadomo, że może stać się ona najpotężniejszą Aishi albo największą tragedią rodziny. Skąd ten wniosek? Ze względu na fakt, że w fabule związaną z Ayano występuje rywalka Megami Saiko. Jest to właśnie dziewczyna pochodząca z bardzo, bardzo, bardzo zamożnej i wpływowej rodziny. Dowiadujemy się też o tym, że rodzina Saiko wie o tym, że Aishi zabijają. Stąd tutaj wydaje mi się, że Ayano Aishi może mieć największy wpływ na historię, może ją albo zakończyć, albo być wybawicielką rodziny Aishi, żeby pozbyć się tego największego problemu, jakim prawdopodobnie jest rodzina Saiko. Słuchajcie, na ten moment przedstawiłam wam dosłownie podstawy podstaw rodziny Aishi. Nie przedstawiłam wam poszczególnie, kim są, jaki był ich plan działania i tak dalej. Przedstawiłam to ogólnie, tak jak powiedziałam. Jednakże przyznam, że jest to testowy odcinek, żeby sprawdzić, czy chcielibyście taką serię u mnie na kanale zobaczyć, dlatego będę wdzięczna za komentarz, czy chcielibyście na przykład lore Megami Saiko, rodziny Saiko, ewentualnie poszczególnych kobiet z rodziny Aishi, żeby zagłębić się bardziej, kim one są. Filmik jest bardzo ogólnikowy, ja o tym wiem, ale tak jak mówię, chciałabym poznać waszą opinię na ten temat, czy jest sens po prostu przeprowadzić taką fajną sagę na moim kanale, bo przyznam, że bardzo lubię zagłębiać się w lore w różnych tego typu dziedzinach, w różnych grach, dlatego przyjemnością było dla mnie montować ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję, że tutaj byliście. Pamiętajcie o podbiciu tego filmu. Pa, pa i do następnego razu. Cześć!